Aż, kur, prawie. Kurde, no ja pierdzielę już drugi raz chyba. Fineski już po nerfie? Nie. Kurwa mać, no. Kurwa, no pierdol się. A, no ach, no mija, kurwa, no już druga taka sytuacja, no. Dobra, Toure, jazda. A no nie, no kurwa, trzeci raz. Dobra, kurwa, trzymam tę pierdoloną piłkę do dziewięćdziesiątej minuty i w chuju to już mam, kurwa, już nic nie strzelam, kurwa, na tę bramkę. Ja pierdolę, no ile, kurwa, można.
Proszę mi ladnie fineszkę Strezlik.
No widzisz właśnie, jak chodzą, kurwa, już trzecia, kurwa, w tym meczu, nie? Ogólnie dzisiaj to mam jakiś przypał z tymi finezjami, jak sam skurwysyn, no. Kurwa, to jest Konate? Co ty mówisz do mnie? Dobra, ładną fineskę masz. Proszę bardzo. Lepsza taka niż żadna. No nie, no chyba już znerfili tę finezję. Jeżeli Toure mi nie jest w stanie takiego, czegoś takiego walnąć, to chyba jest ciężko. O kurwa jebana, no nie da rady żadnej finezji strzelić. Nie, ten Buffon to rzeczywiście chyba ma coś z tymi finezjami, że to kurwa jemu jakoś ciężej kurwa jebnąć. <laughs> Nie, no to, to naprawdę, chyba kurwa już wszedł ten nerf finezji, stary. Który spadł? No, ja już nie patrzę, ja nie patrzę na to, stary. Ja już się wyzbyłem kurwa schizy odnośnie spadających cen. Ja już potrafię mieć to całkowicie w chuju, stary. I kurwa sobie to cenię, bo pamiętam, jak kiedyś kurwa drżałem przed spadkami cen i tak dalej, czy sprzedać, czy nie sprzedać, coś tam. Wyjebane. Stary, spadnie, to se zarobię, nie? O. Nie, no dzisiaj jest kurwa, nie wiem, co to jest za dzień. Każda finezja na słupku kurwa ląduje, nie? Nie zdziwiłbym się, jakby nagle E A napisało, że dali tę zmianę z tą finezją. Bo to ile kurwa ja mam dzisiaj słupków po tych finezjach i tak dalej, to jest niebywałe. Nie, no coś jest nie tak, kurwa! No ewidentnie coś jest, kurwa, coś jest nie tak, no! Kurwa masz, no chyba ten nerw już szedł, stary! Nie, no to nie może być, kurwa, przypadek, że każda moja finezja ląduje na jakiejś, kurwa, poprzeczce. No ale jego chodzą wszystkie.